Tak, dobry wieczór, tylko bardzo bym prosił o potwierdzenie, czy może mnie słychać?
Tak, słyszymy pana doskonale.
Dobrze, to dziękuję.
Proszę jeszcze posterować slajdy.
Oczywiście już. Dobrze. Powinno wszystko być widoczne.
Tak, widzimy. Proszę bardzo.
Dobrze. Tak więc, proszę Państwa, temat mojej pracy inżynierskiej to jest projekt i wykonanie systemu automatycznego poziomowania siedziska dla wózka inwalidzkiego i pracę inżynierską realizowałem pod opieką merytoryczną pana doktora inżyniera Zbigniewa Pilcha. Natomiast praca inżynierska ta jest jedynie częścią trzech w sumie prac inżynierskich, których celem było skonstruowanie, zaprojektowanie wózka inwalidzkiego, który by wjeżdżał po schodach, który by wjeżdżał po schodach, a także pokonywał pewne, pewne przeszkody. Dobrze. Proszę Państwa, praca inżynierska ta rozpoczęła się, można powiedzieć, od takiej analizy wózków inwalidzkich na przestrzeni historii, już od etapu starożytności do obecnych udostępnionych rozwiązań, natomiast w trakcie powstawania tego projektu inżynierskiego zauważono, że jednak nie istnieje takie rozwiązanie, które by pozwoliło osobie niepełnosprawnej na, automatycz-, na, na autonomiczne poruszanie się bez, bez pomocy opiekuna. Tak więc kluczowym zadaniem, nazwijmy to, było zaprojektowanie takiego wózka inwalidzkiego, który nie tylko by umożliwiał wjazdę po schodach, ale również osoba niepełnosprawna, aby pozostawała w dalszym ciągu w pozycji pionowej, co przekładałoby się jednocześnie na bezpieczeństwo oraz komfort osoby, osoby niepełnosprawnej użytkującej dany wózek. Należało w trakcie przygotowania pracy inżynierskiej przeprowadzić pewne koncepcje względem systemu automatycznego poziomowania. Tutaj przedstawiono cztery takie najbardziej popularne, to znaczy najbardziej popularne, cztery koncepcje, które miały odpowiednie plusy i minusy. Zostały one zestawione odpowiednio w tabeli ze względu na pewne takie kluczowe aspekty, które uwzględniłem przy podejmowaniu decyzji, za którą koncepcją należałoby podążać. Ostatecznie wygrała koncepcja wymagająca użycia czterech siłowników, ponieważ stanowiła pewne, pewien taki złoty środek pomiędzy zawiłością modelu matematycznego, zapotrzebowania energetycznego, ale i tutaj można powiedzieć, że kluczowym aspektem okazała się możliwość zmiany wysokości siedziska, czego nie, niestety nie oferowała możliwość wykorzystania dwóch siłowników.
Dlatego ostatecznie zdecydowano się na tą koncepcję. Proszę Państwa, w pracy, można powiedzieć, wykorzystano takie trzy kluczowe elementy, a więc urządzenie wyjścia, którym był inklinometr, dokonującego pomiaru pochyłu osoby niepełnosprawnej względem poziomu. Następnie serce całego układu i tutaj zdecydowano się na wykorzystanie mikrokontrolera Raspberry Pi, gdzie program odpowiednio przetwarzał informacje uzyskane od inklinometru, a następnie przekazywał do siłowniku, do odpowiedniej pary siłowników, a więc pary aktuatorów. Dobrze, tutaj był jeszcze, zaszła konieczność wykorzystania jeszcze dodatkowego modułu. To jest, można powiedzieć, taki sterownik L dwa dziewięć osiem N do wysterowania odpowiedniej pary siłowników, ponieważ jeden taki sterownik może spokojnie wysterować odpowiednią parą, a także zasilić te siłowniki. Natomiast obsługi, obsługa była stosunkowo prosta, ponieważ podpięcie do Arduino czy też Raspberry odpowiednio sterowało całą logiką, która dla tego układu automatycznego pozostawała jednak nadal kluczowym zjawiskiem. Tutaj przedstawiono na, przedstawiono na zdjęciu rezultaty, tak więc jak widać, wózek ten odpowiednio wjeżdżał na schody. System poziomowania zadziałał poprawnie, choć niestety jednak należy jeszcze nadać pewne poprawki względem ustawienia tych siłowników, tak aby system poziomowania spełniał odpowiednie normy dla budynków architektonicznych. Na tą chwilę niestety, ale, ale ciągle jednak ten zakres poziomowania pozostaje, pozostaje za mały, jednak prace nad wózkiem nie są absolutnie zamknięte z chwilą obrony, tylko one nadal trwają, ale o tym jeszcze za chwilkę wspomnę. Projekt był realizowany we współpracy z jednostką Politechniki Krakowskiej Future Lab, gdzie razem właśnie z zespołem jeszcze dwóch kolegów udało się uzyskać dofinansowanie na realizację chociaż takiego, można powiedzieć, prototypu. Natomiast dzięki temu, co udało nam się do tej pory osiągnąć, wózek ten pojawił się na trzydziestej konferencji naukowo-technicznej w Rytrze, gdzie nawiązałem pewne pierwsze takie kontakty celem podjęcia dalszej współpracy z siecią badawczo-rozwojową Łukasiewicza. Tak więc również został opublikowany artykuł w przeglądzie elektrotechnicznym.
Tak więc co tu można więcej powiedzieć? Wydaje mi się, że przedstawiłem wszystko. Przede wszystkim prace cały czas nadal trwają i cały czas pozostajemy otwarci na współpracę. Ja natomiast jeszcze, korzystając z okazji przed dzisiejszym gronem, chciałbym jeszcze raz bardzo serdecznie podziękować panu doktorowi inżynierowi Zbigniewowi Pilchowi za całą opiekę merytoryczną, jaką do tej pory mnie otaczał. Także dziękuję jeszcze raz serdecznie, a Państwu dziękuję uprzejmie za uwagę.